Co jest? Nowa animacja!
Co się dzieje?
Nowa animacja!
Wow!
Tu jest jakaś myszka! Babka, tu jest jakaś myszka, coś dodali jakąś myszkę. Przepraszam, chciałbym przejść! Przepraszam, chciał, chciałbym przejść! Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe M. W dzisiejszym odcineczku są ze mną wspierający, jest Babka, jest Rózia, jest Milodix, jest Angel, pozdrawiamy ich i jest Grzesio jeszcze, o, o, o Grzesiu jeszcze
O, ale jazda.
No siema.
zapomniałem. Siema, w dzisiejszym
O,
A Grzesio
odcineczku
Melody.
zapomniał.
zhakujemy także The Mines, czyli lecimy do drugiej części Doorsów, robimy admin panel, bo za to zapłaciliśmy, robimy dla friends listy pięć osób, nas jest czy sześciu? Dobra, robię dla sześciu,
E, dwa, cztery,
Jest nas
nieistotne.
sześć.
pół.
Sześć osób jest.
Się wjeżdża, jedę sobie swoim samochodem, się wjeżdża.
Sześć osób. Robimy dla sześciu osób, każdy dołącza i lecimy. A wy widzowie pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę! Deminy! Nie, dekopalnia to mówili na to, nie?
Aleluja.
Dekopalnia chyba na to mówili bardziej.
Kopalń.
Dekopalnia, dekopalnia.
Dekopiemy, ale teraz odpalamy haksiki i czytujemy sobie, proszę
No już haksy, już
Nie!
bardzo.
haksy, już.
Czy wszyscy chcą być nieśmiertelni, bo dzisiaj rozdajemy
Tak!
Nie, ja nie chcę.
Tak!
nieśmiertelność?
Znaczy wszyscy poza Rózią. Wszyscy poza Rózią.
R-
Nie!
Challenge.
rozumiem, czyli dzisiaj robimy God
E...
Nie, ja też chcę być nieśmiertelna.
Moda dla wszystkich. Damy dużo chapcia, damy helta, helta, damy wszystkie gwiazdki, jakie możemy.
O, Maciek, dawaj mi tego więcej, dawaj mi tego więcej.
Daj
Więcej ci tego nie
Błagam.
więcej, da, da, daj.
dam.
O, jakieś anioły z szafy wychodzą.
Rozdałem wam teraz darmowe wszystkie. A te,
Daj itemki,
Za darmo!
a te, a teraz, a teraz dam wszystkie itemki, żebyście cieszyli się tym, co tutaj jest.
daj itemki. Tak!
Żebyście znali moją łaskę.
Pokaż, pokaż.
Albo jak mówimy o łasce, jak znamy o łasce, to zaraz wam pokażę, co jest fajny itemek.
Daj, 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 daj.
Babka się ucieszy.
Pokaż bab.
Aleluja!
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 Granat
Woda się
Rzucaj!
złońców.
napije.
Rzucaj!
Jak to, jak to pić?
Aleluja!
Aleluja!
Co jest?
Puu!
Gdzie jest granat złońców?
Aleluja! Aleluja!
O, w niebo wzięcie babki!
Aleluja!
Aleluja! Aleluja!
Maciek, jak to się
Tak jest.
Aleluja!
rzuca?
Lewym wszystkie myszki.
Aleluja! Aleluja! Aleluja!
To nie działa, czasem działa, czasem nie działa.
Ale oświetlenie mamy w dzisiejszym odcineczku.
Aleluja! Aleluja!
<laughs> Nie wiem, czy to dobrze.
Ej, a tak, a tak w ogóle to co to robi oprócz tego, że robi aleluja i wybucha?
A zobaczysz, jak będzie potwór, to zniszczysz potwora.
No, pewnie robi kółku potworowi.
Robi kuku normalnie potworowi.
Co ty chcesz zrobić? Aleluja?
Jak my tak rzucamy, to skąd ja mam...
Ej, weźmy, weźmy wspierającego tego y, Jeffrey DeSoul, coś tam.
Milodix? Milodix. Jaki dże...
Nie, no tamten, ten,
Aleluja.
Co?
ten co łazi za nami, ten N P C.
A weźmy Jeffa, tak, Jeffa mamy wziąć, tak,
Jeffa! Jeff the, Kill, Jeff the Killer!
Jeff Killer.
babka itemów, ale ty...
Jakiś koleżka.
Ty, powiem ci, że Jeffa tutaj nie mogę zrespawnić. Tutaj zupełnie...
Nie masz Jeffa?
Co?
Tutaj są normalnie... A jest, żartowałem. <laughs>
Ej, no ty oszuki... Ej, czemu mi Screechusia robisz?
Leci! Śmieszny rasz.
O! Aleluja!
Ale za późno, za późno.
<laughs>
O, jest Jeff, jest nasz koleżka Jeff. Na spokojnie.
Maciek!
O!
Nie, nie żyję!
Jeff!
Ale jeszcze,
Jeff!
On znaczył dla mnie wszystko.
jeszcze jedno zróbmy. Rozjaśnijmy trochę te nasze doorsy.
Ej, daj mi... Jeff, Jeffa nie ma!
Maciek, weź mi daj trochę tych bomb bombeczek, bo mi się skończyły, wszystko przewaliłam.
Już?
O!
Macie i bierzcie i korzystajcie z tego wszyscy.
No i jest bomba.
To są moje bombeczki
Wiecie co?
Dobrze!
szczęścia.
Aleluja!
<laughs> Nie no,
O-o.
Aleluja!
teraz będzie spamix, nie?
Aleluja!
O-o!
Aleluja!
Teraz będzie
Aleluja!
Słuchawki mi się rozładowały i wyłączyły.
spamix. O nie!
O nie!
Aleluja!
Czy tutaj musimy naprawdę to korzystać? Czy mogę użyć panel admina jakoś, żeby przedostać się do kolejnego pomieszczenia?
Ej, ledwo co można iść. Ledwo co można iść. Daj nam klipa, weź na Google klipa.
<laughs>
Wysadzamy drzwi w p***u.
Dobra, da dajemy wam...
<laughs> Wysadzamy drzwi!
<laughs> Spróbujcie wysadzić drzwi, a ja kombinuję tutaj.
Wysadzamy drzwi! No dawaj, otwieraj! Halo, gdzie to jest?
Daję, daję wam latanie.
Ała!
Ała, co jest?
Maciek, nic nie słyszałam, byłam głucha.
Co to było?
Maciek, nie mogę się ruszyć. Maciek, nie mogę się ruszyć.
Ała,
Maciek,
Ej, co?
no
rzucam nam, rzucam nam.
Co się stało?
wrzucam no, rzucam no.
Co wy robicie?
No bo granaty nam rzucacie tutaj. Nie, nie mogę wam dać yy, normalnie ten.
Koniec, koniec, koniec.
Ale patrzcie,
Nie bawię się.
O!
Nie
daję wam next.
Granaty na ziemi biorę.
bawię się.
Ała, ała, gryzie mnie, gryzie mnie.
A, <laughs> dostał Maciek, dostał, dostał.
Dobra, Maciek już, leci bomba, leci bomba!
Nie może lecieć bomba. A wy jesteście cały czas tam, ta? Ale teraz mogę was do siebie teleportować.
No. Tepaj, tepaj, tepaj.
Go to maciek.
Ta, Skibidi Toilet, słyszałem.
Czyli tak, wy
Dawaj!
Skibidi
klikacie i go to Maciek.
Wypuść nas!
dab dab to jest jest, skibidi dip dip.
A nie, przepraszam, źle kliknąłem. Next room i teraz was teleportuję.
No.
Wydajcie mi ogarnąć admina, przecież to nie takie proste.
Ale z ciebie słaby admin. Nie no, admin pierwsza klasa, admin pierwsza klasa.
Nie no, masakra. Dobra, Maciek, weź tu jakąś figurę zespełnij czy coś, żeby było coś, jakiś kontent.
Dobra, chodźcie. Jesteście u mnie? Ej, no dobra, zbierajcie to, no bo trzeba zbierać, bo nie ma nic, no.
No ja cię, Maciek, taki
No zbierajcie, no co, ja
No
admin, o ja.
nie potrafię, dobra, ja, dobra,
szukam, no.
Weź te włosy, bo nic nie widzę.
szukajcie, ja idę dalej. <laughs>
Wyszukajcie, a ja idę dalej, to co za...
Go to, no nie, nie można być go to.
Szukajcie, a znajdziecie.
Czyli go to Maciek.
A nie możesz nam zaznaczyć, żeby nam się świeciło, gdzie to jest?
Nie, nie mogę wam zaznaczyć, bo nie ma takiej opcji do zaznaczenia, po prostu ja idę dalej i po prostu się nie zastanawiam tutaj po prostu.
Ej, ma, to jest podejrzane wszystko takie.
Ja, ale ja mogę teoretycznie, wiecie co zrobić? Skoczyć na kolejne tam, gdzie będzie ucieczka.
<gasps> O!
Tak jest. Ała.
O!
Co jest?
Czym jest?
Co tu się dzieje?
Co się dzieje?
O, teleportował was. No i widzicie, mogliście przejść.
Ogród! Ogród! Ogród!
Leci, nie bójcie się. Rzucajcie, rzucajcie.
Aleluja!
<laughs>
<laughs> Dobrze, dobrze!
Let's go!
Aleluja! Mam
Dobra, nie, trzeba...
Ej, tutaj nie wybuchnie?
nożyce! Dawać szafę, dawać szafę.
Po co ci szafa, jak przecież tutaj lecimy na haksach, to co ty?
Fa, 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 ra, fa, fa.
Dla, zas dla zasady.
Przecież haksujemy doorsy, to co, po co wam?
Fa, fa, ra, ra, fa, fa.
A jak rzucę tutaj aleluja, co się stanie?
Już myślałem, że leci. Już myślałem, że leci. Trzeba zbierać, trzeba zbierać. Ale dobra, bez, bez zbierania możemy zrobić to, nie?
Nic.
Pamiętajcie.
Jak, jak, jak,
Ty, a gdzie reszta?
Moje K F C.
jak?
Pogrzybi mnie. Maciek, daj mi mo- Maciek, Maciek,
Masz K F C?
Daję wam od nowa hapsa.
daj mi przez panel admina tego K F C, weź mi dupnij.
<laughs> To tak nie działa.
Zrewajwuję was, bo revive'a trzeba wam było dać, trzeba.
Bo zniknąłeś, czy co?
Apply change, give
Leci!
I giniemy!
gold, give item.
Jestem w ciemności, nic nie widzę.
Nie giniemy, bo jesteśmy nieśmiertelni. Nie musicie się obawiać ze
Ej,
Wow!
mną.
Maciek, Maciek, bo mnie... Ja jestem w jakiejś, nie wiem, jakimś wojdzie, widzę ciemność, widzę. Nie mogę się...
Babka, trafiłaś do piekła!
Da, trafiłaś babka do sto dwadzieścia siedem musimy iść, dawajcie,
Babka!
No
Babka
dawajcie.
Po babkę wa-
trafiła do nieskończoności.
nie!
Vanman przyjechał po babkę.
Tu nic nie ma, a zarówno jest wszystko.
Dobra, wszyscy żyją? Żyje?
Jest jasno i ciemno. Jest zimno i ciepło.
Przecież jest jasno, co ty gadasz, babka?
Nie no, nie, ale no, a widzisz mnie?
O, jest jasno.
A widzisz mnie?
Dobra, dobra, robimy tak.
Babka, where are you?
Chodźcie.
Where are you?
Gdzie jest babka?
Where you are? Where are you are?
Ba- babka nie żyje?
No ja nie wiem, gdzie jest babka.
Halo? No jestem w Wojdzie, mówiłam!
Gdzie ty jesteś?
W jakiej wodzie?
O!
O, jesteś już z nami!
Matko jedyna!
Chodźcie, chodźcie.
Wylazłam, czyli to była
O, babka żyje,
Wszystko jest
dupa Maćka, no nieźle.
dobra.
okej, co wy gadacie w ogóle? Grzesio, dajesz radę?
Maciek, czy ja jestem nieśmiertelna?
Ogarniasz sytuację, rzeczywistość?
Gdzie, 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 gdzie?
<laughs> Tak właśnie myślałem.
Ola! Ola!
<laughs>
Ej, to na pewno był energetyk. <laughs>
No.
To był Black
<laughs> Ta.
Nie,
Ua.
Tylko...
to był mo to jest monsterek Energy the Doctor, więc chyba jakieś tam tabletki mógł mi dać.
A, a, to będziesz lekarzem!
Au!
<laughs>
Glitch! Glitch!
Altuś.
Haltuś, ale co jest?
Idę do niego, idę do niego.
W ogóle mnie nie teleportowało w ogóle, co tu
Cześć!
Ała!
się dzieje?
Ej, ja widzę...
Maciek! Ja nie jestem nieśmiertelny!
Ja nic nie widzę!
Ja jestem nieśmiertelny!
Ja nic nie widzę!
Ja widzę szary ekran, ja widzę szary ekran tylko!
No ja nie żyję.
Czy ja mogę iść? Co się dzieje w ogóle?
Maciek, czy ty nas zabiłeś wszystkich?
Ja was nie zabiłem, przecież to ten.
Ble.
To ten Haltuś w ogóle, co tu się dzieje?
Nie żyję. Nie żyję.
Coś się zgliczowało.
O co kaman? O co kaman?
Ja nawet nie mogę...
Gdzie jest?
Ty, do poprzednich nawet drzwi nie mogę.
Gdzie jestem?
Czy ja mogę no clipem polecieć? Ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem.
Admin, rozświetli nam życie!
Maciek, to niezłe te adminy, niezłe te adminy.
Ja nie wiem, przecież ja tego nie zgliczowałem, to nie moja wina, że tutaj coś się teraz dzieje.
To ten panel nie jest przystosowany do majsów ewidentnie. No co jeszcze dzieje, no?
Revive'a robię, revive'a robię. No i cieszcie się.
Po co nam revive? Daj światło!
No jak światło, jak nie mogę dać światła już, jest koniec światłości, rozumiecie? Jesteśmy bez światłości.
Maciek, daj nam chociaż latarkę, cokolwiek!
Macie światłość teraz, no.
Jednak się da, jednak się da.
<laughs>
Nie. My jesteśmy w ogóle w pokoju Halta, wiecie o tym, nie?
Wiemy i biegniemy dalej.
Maciek, czytasz to?
Co?
Patrz, ale patrz, jaki labirynt zrobili.
Zobacz czat, zobacz czat.
Ale co, co, co wy piszecie? Co wy piszecie? Już muszę zobaczyć.
Zobacz na czat.
Zobaczmy czat, co jest ten.
Eee...
Yy, sam, mój umysł nie nadąża, na Skype gadami, styl słyszymy halta, tam bez kompresji. Ej, co tu się dzieje?
No do góry już.
Co tu się dzieje? Bo nie ogarniam tego!
Maciek, Maciek, czarne, czarno, nic nie widzę.
What? What?
Ja wiem, ja też nic nie
Umarłam.
Ja też nic
widzę, ja też nic nie widzę.
Ej, czemu baterię mo- Zeżarłam baterię sama, what the f...
nie widzę!
<laughs>
What the shit?
Smacznego!
Gdzie te baterie poszły? Maciek, Maciek, baterie są tam, gdzie nie powinny być.
Nie!
Baterie są tam, gdzie nie powinny być.
Revive'a daję, revive'a daję, spokojnie!
Babka, nie jemy baterii, nie jemy...
Nic nie działa, ja cały czas halta słyszę, co tu się dzieje?
Ja nie zeżarłam baterii, to te baterie po prostu się wciągnęły tam, gdzie nie powinny.
A daj nam na przykład może po latarce albo zapalniczce.
A co...
Ja, czekaj, ja już biegnę.
Cokolwiek nam daj!
A Maciek, daj zapalarę, daj ognia.
Dobra, dobra, ogarnąłem, ogarnąłem to, ogarnąłem to, ogarnąłem to, jest okej.
Bajo!
Wszyscy żyjemy, spokojnie.
No, a masz nieśmiertelność?
No właśnie, nie dałeś nam nieśmiertelności. No co jest?
To... <laughs> Daję wam nieśmiertelność, spokojnie, daję ci się, boją, chowają się,
O! Przestań nas rozpałić co chwilę!
Frajerze, weź tak, weź tu jakieś fajne potworki i weź tu
chowają się w szafie.
No właśnie, dawaj jakieś potwory, a nie!
od...
Ta.
Maciek, co to jest za... Ty jesteś adminem, czy jesteś frajerem?
To jest...
On,
Przecież,
Weź przyznaj.
on, przecież on nie, nie ogarnia...
co? Nie robię wam, żeby to wam... No i, te, i teraz macie, macie teraz za swoje, macie teraz za swoje, nie?
A!
Macie,
Co to jest? Co to jest?
Wow!
macie screechy, macie voidy.
Co to jest? Co to jest?
Glitch.
<laughs>
Ała! Ała!
Nie, pokonały drzwi, a nie te twoje screeche i wojdy.
A, a zjadłem potwora.
Nie mam żadnych
No właśnie.
Ta, to se polatajcie.
screechy. Ała!
Czemu ja się...
<laughs>
Ała, co ty robisz?
Ty frajerze!
No, co, latajcie, latajcie se dalej.
Ała! No
I co, i co?
Ta?
ej, no
Nie no
I co? Czy nie boję się
przestań!
Maciek, zaraz te bateryjki trafią tam, gdzie nie powinny w twoim ciele.
was teraz? Ta? Grozisz mi? Dobra, do mnie tutaj szybciej.
Ta.
O, jak tutaj ładnie, pięknie. Żyjecie czy nie żyjecie?
Ja nic nie mogę, ja nie mogę nic zrobić.
<laughs>
Nie żyję, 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 nie żyję, żyję, nie żyję.
Żyje, nie żyje, żyje, nie żyje.
Ja już nie wiem, ja już nie wiem, ja już nie wiem.
Przecież żyjecie, przecież żyjecie.
O!
Daję wam wszystkie...
O, ale jazda!
Daję wam znowu God Mode'a, spokojnie. Ogarniemy, ogarniemy to wszyscy razem.
Ja, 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 ja przez Maćka będę miał już problemy w swoim życiu.
Dobra, dawaj armię na przykład jakiś ty.
Jak ja umrę kiedyś, to ja na pogrzebie wstanę i kichnę, nie?
O, widzowie! Widzowie!
Albo,
A,
<laughs>
albo wstanę, pójdę się wyślać, wrócę z powrotem do tej, do świeczki.
Widzowie! Tak. Maciek!
Ała, co?
Dobrze ci tak.
bardzo ci tak dobrze.
Gdyby był środek nocy, to miałbyś taką fajną niespodziankę.
Zacięło mi się na trzydziestych szóstych drzwiach, nie mogę już teleportować kolejnych drzwi.
Będzie teraz run.
O! Run będzie nowy, musimy go teraz szybko zrobić. Chodźcie, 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 wszyscy żyją? Czy wszyscy żyją?
Kryczuś!
Ble.
Musicie odpowiedzieć mi, dawajcie na rana.
Ble. Tak, ja jeszcze żyję.
Czy różna pisze się przez ży z kropką?
Dobra, będzie nowy run teraz.
Nie. <laughs> Przez U otwarte.
Grzesio się przygotuj, bo cię nie widziałem tutaj. To cię teleportuje chyba do nas.
No, chyba.
No, na pewno!
Przez U otwarte się pisze. Let's go!
Uwaga! Biegniemy! W którą stronę biegnę? Ty, ja jestem za tym w ogóle! Sikusiem! Ja go gonię, a on nie mnie!
To kto tu kogo goni?
Ja go gonię chyba!
Go, go, go!
Ja go gonię! Ja go gonię!
No jak?
Spokojnie! Lol!
Ja chyba tylko uciekam przed
Jakim cudem?
<laughs> Dobra, to
nim!
Ej, ale po, w ogóle światła są
teraz ja gonię Sikusia, role się odmieniły.
A!
inne.
No nie wierzę, nie wierzę.
No tak, zupełnie inaczej wygląda run teraz. Teraz Sikuś ucieka przede mną.
Są bardziej czytelne.
Tak, przynajmniej widać, że mamy biec.
<laughs> Ej, ja mówię wam...
Chyba że Maciek w panelu admina tak zrobił.
Nie, ja wam mówię poważnie, że ja Sikusia gonię i on ucieka przede mną. Ja jestem tym złym teraz. Sikuś, uciekaj!
O, o, w końcu ktoś to
Let's go!
O nie, o nie, babka biegnie
odkrył. Ktoś, ktoś to
<laughs>
za Za wolno. Babka biegnie za wolno.
Odkrył.
Babka biegnie za wolno.
Co wy gadacie w ogóle?
Koniec.
Jak ja jestem za kikusiem?
Babka biegnij, nie marudź.
Nie, bo ja, ja nasłuchuję, czy domofon dzwoni, bo to K F C zaraz przyjedzie, kurde.
Nie, deska!
Ja musiałem polecieć.
Nie ma żadnego K F C!
Dobrze, że jestem adminem tutaj, bo inaczej bym padł. Teraz polecę sobie dalej.
O. O, wagonikiem jadę. Ała.
Nigdy nie jechałeś?
O nie, teraz nie doskoczyłem.
Nigdzie.
Wagonik.
A nie! Źle pojechałam, źle pojechałam, o nie!
Jakim cudem, Ola?
A ja też!
Jakim cudem?
No bo, bo się
<laughs>
Jakim cudem? Masz
drapałam!
Kuśnąć czekać muszę.
dosłownie, masz dosłownie pierdy, które ci latają w stronę, którą tam musisz lecieć.
Dobra, podrapałam się i nie ten.
Teraz w prawo muszę, dobra, ja na razie obserwuję, zaraz admin was uleczy, zaraz hakuję i zaraz co zrobimy.
Tak, Maciek, to ty nie patrz lepiej na mnie.
A co się stało?
Ja się na...
Lubię, lubię, kos, lubię cosplay jednych tych, których Vlad Palownik nie lubiał.
Trzepnęliście w drzwi? Aha.
<laughs> Ja też!
Spokojnie, zaraz was wszystkich... Angel biegnie w ogóle na torach, co jest w ogóle?
Ja biegnę przed siebie. Ej, jestem w niebie. Ej, ej.
Angel biegnie, anioła minąłem, Angel siema.
To robi drifty wózkiem.
O nie, źle pojechałem.
Nie.
Babka zadaje się z biuskiem.
<laughs> Ała.
Ej, ej, ej. Sikuś biegnie za mną. Zamykam mu drzwi i biję go wanną.
Ała, co tu się dzieje? Od...
Jadę!
O, cześć Rózia.
Dobrze.
Czy ja mogę no clipki zrobić, czy ja nie mogę nic zrobić?
Elo! Uuu, jedziemy!
Czy ja mogę się zrespawnić? Poczekajcie, bo ja też źle pojechałem.
Ty fra... Ty frajerze, nie masz co robić, tylko mnie respawnić.
Ile razy ja będę jechała w tym wagoniku? Ej, ja się zaklinowałam w wagoniku!
Babka,
O,
Ja też!
kulturalnie.
okej, ale tutaj cia...
Jesteśmy razem w wagoniku, spokojnie, nie stresujcie się.
ale ciasno, no, ciasno ni.
Wypadł z mojego wagonika!
Ej, no weźcie, bo ja przez was nic nie widzę.
Ej, no Maciek, no... Co tu się od...
Ciasno ni.
Ja was nie widzę, co jest?
Od, od, od... Ja chcę już wysiąść!
Za nami.
Ja chcę wysiąść!
Nie, nie, o, Grzesio wypadł! Grze... Nie, Grzesio wrócił.
Ola, to twoje udo, czy to moje udo? Bo już nie rozpę...
Ała.
Au.
Ale uciekajcie dalej, uciekajcie dalej, nie przejmujcie się! Nie przejmujcie się, uciekajcie!
Maciek, mam godmoda? Mam godmoda, bo ja idę w
You gotta go fast.
Zaraz
japę tego stwora.
O Jezu.
wam dam god mody, zaraz wam dam. Wszyscy żyją? Dobra, wszyscy
Jest,
Sorry, nie
żyją, dajemy wam god
żyjemy.
słyszałem.
mody.
Chodzi o bitwę to, ale...
Macie pieniążki i zbierajcie teraz wszystko, nie?
Ej, Maciek, zobacz!
Dam wam krucyfiksy w razie co.
Zobacz, co tu jest!
A już się bałem, że bab babki nie ma.
Maciek!
Co?
Ej.
Zobacz, tu jest mysz!
Co?
Maciek, czy ty widziałeś, że...
Tu jest jakaś myszka! Babka, tu jest jakaś myszka, coś dodali jakąś myszkę.
No, no patrzcie, ona tu jest mysz.
Jest...
Gij szatanie! Gij szatanie!
Co jest? Ale nie ma myszki, uciekła myszka.
Dobra, ja znam już kod, ja znam już kod cztery dwa zero.
<laughs> Naprawdę?
A, no to mądry jesteś, Grzesio.
Wow! <laughs> To teraz
Ej, patrz!
Nie.
musisz znaleźć, gdzie go wpisać.
Ale co tu się dzieje? Co jest? Gdzie ta myszka jest? Ona była tutaj.
Ba e, Grzesio, cztery pięć zero, a nie dwa zero.
<laughs> cztery pięć zero. cztery pięć zero, Grzesio.
Dobra, ja idę, ja idę sobie na potwory.
Ej, Maciek!
Chodź, Maciek, pozwiedzamy.
Maciek, weź tutaj jakieś potwory zrób.
Ulala, ulala, la, la, ulala.
Nie, dobrze dałem, patrz, działa on.
Okej.
cztery dwa zero wpisałem wtedy.
Ej, nie działa na to krucyfiks, na to gówno.
Ja jestem...
A masz.
Tu? Co tu się dzieje? O, dobra, już jestem z wami. <laughs>
Ej, Maciek, jest problem, bo to nie działa w ogóle. Ej, w ogóle jest scam, teraz pokazuję, gdzie są te.
Co?
Ty faktycznie pokazuje, gdzie są!
Pokazuję... Ale lipa.
Wow!
Ej, dodali, ułatwili!
Ej, a ja chcia, a ja chciałam tutaj godzina, godziny spędzać przy tym.
Ułatwili to! Ale cztery pięć zero kod jest kolejny.
A!
Ale...
No.
Granata se w tyłek wsadziłam!
<laughs>
Co?
Aleluja, jedź to, jedź to, jedź to!
Dobra, spokojnie, robimy tak. Next room, next room i was biorę do siebie. Bring to maciek, bring to maciek. Eee...
A czy mógłbyś... E...
Dobra.
Gins.
What?
Już się nie musicie stresować, już was przerzuciłem do siebie.
What? Dobra, Maciek, Maciek, dawaj tutaj Grambla wielkiego.
Ta?
Możesz czy nie możesz?
Ta? To z...
Ta, już.
mnie tam nie ma jakby ogólnie.
No właśnie jesteś już i co wy gadacie?
Ej, w ogóle macie w lewym górnym rogu nazwę gry?
Ja... Nie.
Nie.
Bo ja mam dwa, dwa, coś tam.
To, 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 jest, to, to jest numer.
A to, to nie jest, to jest ile użyłem haksów już po prostu. Chodźcie, chodźcie, idziemy dalej.
Co?
Aha, to ty się nie ograniczasz, nie?
<laughs> Co jest?
Maciek, zrespawnij jakieś stwory w końcu, no!
Nic nie będę respawnić, bo jestem ciekawy, co będzie dalej.
Nowy sklep jest, nowy sklep jest, ale jazda, nowy sklep.
Jest nowy sklep, jeszcze leci ten. Spokojnie, nie stresujcie się.
Nie dałeś nam nieśmiertelności.
Ja nie mogę zejść, nie mogę zejść.
Dałem wam nieśmiertelność, macie po lewej stronie.
Ej, Maciek, ale tu jest dyskoteka. Ale fajnie się światełka zmieniają, co?
No to biegniemy na dyskotekę, no jasne.
Fajnie się światełka zmieniają. O Jezu, ale to
Jakbym,
Ale to, ej, ale to
pomieszczenie się
ja, jakbym był
jest
wydaje duże, Maciek.
po jakichś takich
Maciek, ale to
mega, ale to jest...
rzeczach, jakbym, jakbym...
pomieszczenie wydaje się duże.
<laughs> Jak...
Maciek, mogę ręce roz, ro, rozłożyć i dalej nie dotykam ścian, ale to jest
Impra w kanałach, żółwie ninja!
Babka, to jest tak jak u ciebie było na chacie po streamku.
duże.
<laughs> Co tu
<laughs>
<laughs>
się dzieje? Ja biegnę niby...
Co to jest?
What?
Co to było?
Mój screechuś,
A na krucyfiksa się
A...
przepraszam.
Screech się złapał.
Aha, mamy Jeffa, nowy sklep jest Jeffa znowu tutaj. Ej, The Mines też ma nowego Jeffa.
No i babka znowu wszystko wykupi, no.
A masz, krucyfiksem. A masz.
Dobra, a, ale...
Ej, ale, ale fajne te kanały.
Ale teraz jak chcecie, to proszę bardzo. Będzie wasz Jeff the Killer gonił, lelelelele, będzie wam towarzyszyć całe życie. Lelelelele.
No,
Nie ma żadnego
Zobacz,
chyba złapię się na krucyfiksa.
Jeffa Killera, on nie istnieje. To jest tylko w twojej głowie.
zobaczycie. To nie jest tylko w mojej głowie, zobaczycie, że on się pojawi.
Ale weź tych Jeffów the Killerów tak chociaż na osobę każdą, żeby każdy miał takiego
Ta, na osobę
No.
swojego.
każdą, na osobę każdą. Nie! <laughs>
Nie, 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 nie.
Nawet nie mogę, przepraszam, chciałbym przejść.
Go to sleep, go to sleep, idę, przepraszam.
Przepraszam, chciał...
Spałam pięć godzin, on o tym wie. To jest moja, to jest mój ojciec.
O!
No k- o nie!
No, o to chodziło. Moja głowa, moja głowa, idziemy dalej.
O moje, moje,
Ej, tu są jajka obcego!
Dobra, jestem ciekawy, co będzie na samym końcu, bo ja muszę to sprawdzić teraz.
Masz jaja obcego?
A ja chcę jasność.
Ej, to serio są jaja obcego!
Co?
Co?
<laughs> Co?
No tu są jaja obcego!
Co ty gadasz w ogóle?
No serio!
<laughs>
Dobra, ja się teleportuję dalej.
Babka, co? Babka rzuciła mnie pod mapę!
<laughs> Co jest?
O!
Nowa animacja!
Co się dzieje?
Nowa animacja!
Wow!
Co jest grane?
Co się dzieje, Sikuś Giglusio? Co?
Co to
Uciekajcie!
E!
było?
W ciemno!
Uciekajcie!
Na lewo.
Ja wpadłam pod mapę!
Źle pobiegłem, źle pobiegłem, źle pobiegłem.
Ja też.
Ja! Ja jeszcze na
A ja pod mapę wpadłam.
Ej, co to jest w ogóle?
krucyfiksa go złapałem.
To jest nowy run.
Co tu się dzieje?
To jest, no, to jest zupełnie nowy run.
Właśnie krucifiks, krucifiks.
Co tu się dzieje?
O jacze!
Tam w ogóle...
Biegnijcie dalej, biegnijcie dalej, gdzie możecie najlepiej biec.
Biegnie, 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 biegnie.
Otwierajcie drzwi, otwierajcie drzwi!
Otwierajcie drzwi!
Help me!
Trzeba... Co? Trzeba normalnie e, e, klikać teraz. To nie jest taki łatwy run. Na, na prawo uciekajcie.
Eee, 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 eee.
Co tu się dzieje? Dlaczego są nowe jakieś drzwi?
Czy ktoś nie żyje? Bo ja żyję na przykład.
Wszyscy żyją, wszyscy żyją, ja uciekam cały czas, jestem w kanałach na razie, jest nowy run kompletnie.
Ja, a ja nie...
Ja też.
A ja nic nie
Jesteś w domu?
<laughs> Nie!
mogę.
Jakim domu, jak jestem w kanałach? Ja nie jestem żółwiem ninja.
Ty szczurze śmierdzący jesteś w domu, więc się lepiej zamknij.
Nie! W lewo, w prawo nic się nie dzieje.
O ja!
Tu w lewo, w prawo, teraz w lewo, na końcu w lewo i na końcu w prawo później. Bo nie mogę wam przerzucić teraz obrazu.
<laughs>
Ej, teraz fajnie wygląda ten run, dużo ładniej zrobili grafikę. Co jest?
Masakra!
Cokolwiek się dzieje, a nie to sama powtarzalność nieskończoność.
Co jest?
Ała!
Czy wy...
Zrespawnij mnie!
Ktoś was był normalnie dalej? Kto wam nie powiedział mi, że jesteście już tak daleko ode mnie?
Maciek, ja to jestem w ogóle pod mapą.
Czy wy dalej biegniecie?
Macie, bring to ten i heal dałem wam.
Maciek, jest problem.
Nie, już wszyscy żyją, już wszyscy żyją.
Bo jest dwunasta trzydzieści i ja dalej nie mam swojego K F C.
<clears throat> Jeszcze ci K F C nie dotarło?
A o której... Ej, cicho, cicho, cicho,
Dobra.
No to K F C jest pięć minut od mojej chaty.
cicho! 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 Coś słychać!
Nic nie słychać, bo ja lecimy, lecimy dalej, lecimy dalej.
Pierdnąłem.
Będzie kolejny run.
Co jest, kur...
What? What?
<laughs>
Maciek, co ty klikasz?
Maciek ma jakieś skibidi, nie wiem co się dzieje.
Ja mam skibidi z cofnięcia.
Widziałem, widziałem stipouzowaną, widziałem stipouzowaną figurę tylko przez moment.
O
Ej, no to
Naprawdę?
co kaman?
ej, ja się czuję, jakbym miał jakieś
Co tu się dzieje?
Dlaczego ja mam cały czas
zaślane ten,
Ja się poddaję.
psa? Aj!
flashbacki z Wietnamu, Maciek.
Ja się poddaję.
Maciek, co tu się dzieje?
Po prostu to, to jest, to są, to jest to, Maciek, to są te
Za dużo się dzieje.
Ja na dół.
nowe narkotyki.
W dupę mnie pocałujcie, nie?
Nie żyję, nie żyję, taka nieśmiertelna. Maciek!
Ja już mam dość, ja już mam dość, wychodzę.
Maciek, ja nie żyję!
Jesteśmy na...
Admin... Ej, admin panel mnie zabił. Proszę mnie zrewajwować.
Już daję wam wszystko, macie. Rozjaśniam się pojawił teraz. Ej, tutaj wszystko jest to, co było po staremu raczej, co?
A gdzie są wspierający?
Wspierający żyją? Wspierający żyją, dobra. Wszystko jest w porządku.
Dobra, Maciek, dawaj nam granaty i koniec z lamusem.
No nie da rady tutaj tego zrobić tak.
Dawaj tutaj figura.
Musicie... Ja uruchomię so... Ty. To będziecie mi teraz sobie ten. Daję wam admina. Daję wam admina, daję wam admina, daję wam admina.
Gdzie jest... Ej, gdzie wy jesteście?
O.
O, admina nam dał.
Co?
Pompki nie działają.
Ej, jak, jak włączyć panel admina?
Nie powiem. Tyldą. <laughs> Nie da ra... Co się dzieje?
A tak klikam wszystko, jak leci.
Poczekaj, bo coś się wydarzyło. Czemu jest animacja?
Przeszliśmy. <laughs>
Jak to jest możliwe?
O, coś się złapało.
Jak to jest możliwe?
<laughs> O ja!
O ja!
Co tu się dzieje?
O ja!
To był bardzo zły Grzesio lata, Grzesio lata!
Grzesio, randomowe opętany. Po prostu.
<laughs> Co tu się dzieje w ogóle?
Czy ktoś żyje?
Ja,
Ktoś żyje?
Opętało mnie.
ja żyję, wszyscy, ja żyję jakby co, nie?
Ja nie żyję, tylko Maciek i Grzesio żyją.
Grze...
I Milodix.
Jak się revive'a robi?
Ja nie wiem, co tu się dzieje teraz, nie? Ja próbuję to przejść, żebyśmy
Ej.
Igor wali głową w ścianę!
przeszli.
O co kaman?
Babka umarła w przeciągu pół sekundy, to jest jakaś przesada.
Nie, to, to jest pogrzybiło, jak to babka teraz mówi. Ja chyba zakończam to, bo nie ogarniam, co tu się dzieje. Ale sprawdziliśmy, na panel adminie skakowaliśmy The Mines, dałem admina.
Ja!
Wszystkim teraz i się dzieją magiczne rzeczy.
I nikt mnie nie wskrzesił!
Nikt cię nie skrzesi. Popatrz, macie do następnych odcinków.